Nie wydaje mi się, żeby e, księża, mm, żeby to księża byli pedofilami, tylko pedofile stają się księżmi, bo oni wiedzą, że idąc tam mogą, są totalnie kryci, mają e, e, jakby grunt do tego, żeby mm, rozwijać się w tych swoich, w tym swoim zboczeństwie i perwersji i e, jakby pod przykrywką Pana Boga mm, mogą robić to, co chcą. A w momencie, kiedy będą ostre testy psychologiczne i będzie jakaś taka, wiesz, e, będą jakieś takie testy, które będą odrzucać ten, e, ten, e, wiesz, procent ludzi chorych, no to my, ludzie, którzy jakby chcą przychodzić do kościoła, będziemy się czuć bezpieczniej, pewniej i tak dalej. No bo z kolei ten, ta, ta, ta druga część księży, księży, którzy są z powołania i którzy naprawdę zdarzają się fantastyczni ludzie. Ja znam wielu takich. Nudzisz się, że tak gadam?
Nie, nie, nie.
No jakby no, dostają rykoszetem.